Z Ewangelii według świętego Łukasza. Dla Elżbiety zaś nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego, Zachariasza. Ale matka jego odpowiedziała: nie, natomiast ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jak by chciał go nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumieli się wszyscy, a natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się jego język. I mówił, błogosławiąc Boga. Wtedy strach padł na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię, bo istotnie ręka Pańska była z nim. W tym czasie Bożego Narodzenia, w tym czasie przed Bożym Narodzeniem, w czasie Adwentu, poza zwiastowaniem Maryi, poza tym, że anioł przychodzi i obwieszcza prostej dziewczynie z Nazaretu, że będzie matką Boga, dokonuje się również inny cud. Cud może trochę mniej spektakularny, cud, o którym może mało pamiętamy, mało sobie zdajemy sprawę, że również dla Elżbiety był to czas wielkiego cudu i wielkiej łaski. Bóg zdjął z Elżbiety hańbę niepłodności. I ta, którą uważano za niepłodną, była w ciąży z Janem Chrzcicielem. Nosiła pod swoim sercem Jana Chrzciciela, tego, który, jak wiemy później, zwiastował przyjście Jezusa, obwieszczał ludziom, narodom to, że Jezus przyjdzie.
Ten cud, który dokonuje się w życiu Elżbiety i w życiu Zachariasza, doskonale pokazuje nam to, że zresztą tak jak imię Zachariasza na to wskazuje, że Bóg pamięta. Bóg pamięta również o Elżbiecie i Zachariaszu i ci, którzy byli uważani za ludzi takiej niższej kategorii, z racji tego, że nie mieli potomka, również mogą się tym cudem cieszyć. I to pokazuje nam wszystkim, że Pan Bóg ma dla nas, dla każdego z nas swój plan i to pokazuje, że Pan Bóg o każdym z nas pamięta, że każdy z nas w tych zamysłach Bożych jest i że bez względu na to, czy co my myślimy o sobie, bez względu na to, jak my siebie skazujemy na porażkę, czy skazujemy siebie na jakiś margines, mówimy, że my już się do niczego nie nadajemy, to Pan Bóg pokazuje nam bardzo wyraźnie, że On o nas pamięta i że On jest z nami. Ale to, co jest najważniejsze, to właśnie to, żeby dać się Bogu prowadzić i ufać Mu. Tak jak ufała Mu Elżbieta, tak jak ufał Zachariasz, tak jak ufała Matka Boża. Ci wszyscy ludzie, bohaterowie Adwentu pokazują nam bardzo wyraźnie, że w naszej, w mojej relacji z Bogiem bardzo ważne jest zaufanie. Kiedy bezgranicznie zaufam Bogu, to mogę mieć pewność, że Bóg zadziała w moim życiu i przyjdzie w najmniej spodziewanym momencie. Może w takim właśnie momencie, kiedy wydaje nam się, że nic nas już dobrego nie spotka, że nic nas już dobrego nie czeka, a przykład dzisiejszych bohaterów Elżbiety i Zachariasza pokazuje, że Bóg zawsze działa w życiu człowieka i zawsze działa w najmniej spodziewanym momencie. Dlatego zachęcam każdego z Was i siebie do tego, aby otworzyć się na działanie Boga w swoim życiu i czekać, bo On na pewno nigdy o nas nie zapomni.